Siemano, widzowie. W dzisiejszym odcinku na kanale tym pokażę wam, jak zainstalować <clears throat> tego Kipas Guysa i pokażę wam, jak właśnie zrobić coś takiego. Bo na pewno ten. Bo to jest najlepsze. I w ogóle jesteśmy dzisiaj na nowym kanale. <clears throat> Link do mojego macie w kanałach wszystkich, gdzie tam pokazane są wszystkie nasze kanały, czyli Fmojkek, Franol i tak dalej. Okej, więc teraz czekamy, aż reszta przyjdzie. Ja tam gdzieś daleko pewnie jestem. O, Omar. O kurde, Omar, Omar i ty. Dobre. Aż screena muszę zrobić. Omarowi pokazać. No nie. No nie. O nie. O nie. O nie. O nie. Właśnie tak to jest. O nie. Nawet ja tu jestem. Ale się nie ruszam. O, tam jestem. X, D, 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 D. X, D, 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 D. Aż muszę coś zrobić. O, to oto ja. To ja jestem. XD. T, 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 T. No, czekamy, aż się skończy. Dobra. Już chcę mnie pokochać. To się zawsze tak kończy. Dobra, widzowie. To wam najpierw pokażę, jak zainstalować, a potem triki. Dobra, więc teraz pokażę wam, jak zainstalować to, więc wchodzimy w Google, albo i to nawet Chrome może być. Ok, odpalamy, wpisujemy Kipas Guys i wchodzimy w tą pierwszą stronę, taka Kipas Guys, w ogóle dam wam link w opisie. <clears throat> I wchodzimy, pobierz APK, wam się ładuje ładnie. Ładuje się, ładuje. Naciskacie ten krzyżyk. O, i tu naciskacie to. Hop.
Pobierz, ja tu nie mam. Dobra. A jak wam się już Kipas Guys pobierze, to wchodzimy w niego i przygotowywuję aplikację i potem będzie instalowanie. Tak jak ja miałem. I potem jak wam się zainstaluje, ale oczywiście nie możecie mieć Stumble Guysa, bo Kipas Guys to jest Stumble Guys. I wchodzicie tu, cyk, cyk i macie. Będzie wszystko dobrze. Dobra, a jak wam się już ten Kipas Guys pobierze, to wchodzicie tutaj, takie coś, o proszę, to odpalacie. Jak chcecie mieć wszystko, to klikacie custom map, private room, allow bot i wszystko. Room timer, tak. I tu możecie mapy, jakie chcecie wybrać. Player, o. I tu musicie to, bo wtedy nie będziecie latać. Tu player speed, a tutaj ja najlepiej na czwórce robię. I tu ja zawsze na expert daję. I wszystko tu daję. Hop, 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 hop. No i gotowe. I teraz można zagrać. No i już nam się mapa odpala. O. Tile file. Uwaga. I normalnie możemy lecieć. I przechodzisz. No i dobrze. Teraz proszę, żeby jak najwięcej osób przeszedło, bo się tak popsuje, naprawdę. Się popsuje. Proszę, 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 proszę. Chociaż więcej. No już druga osoba, tak. Dawaj osobko. O nie, już się wszyscy zaczyna. Popsuje się. No nie. I znowu będzie to samo. Widzowie, znowu będzie to samo. Jest najlepsze w tym. <laughs> Nie wiem. Halo. Poczekaj. <laughs> O nie. Jesteśmy pod mapą. Dobra, widzowie, jak wszystko już wiecie, to możemy się żegnać. No i nara. Muszę wyjść, bo na nagrywanie nie chce się włączyć. O kurde.